Początek XXI wieku to okres prawdziwej dominacji Codemasters w tworzeniu gier o tematyce rajdowej na PC-tach, głównie dzięki niezwykle popularnemu w naszym kraju Colin McRae Rally 02, w którego zagrywano się namiętnie nawet wtedy, kiedy na rynku pojawiła się nieco kontrowersyjna, aczkolwiek równie świetnie oceniana trójka. Wydany w 2004 roku Colin 04, który jest bohaterem dzisiejszego odcinka, miał jednak dwóch poważnych konkurentów w postaci realistycznego Richard Burns Rally oraz hybrydowego Xpand Rally wydanego przez rodzime studio Techland i to właśnie pojedynek pomiędzy tymi tytułami zobaczycie w dzisiejszym odcinku. Natomiast na pytanie, który z nich jest lepszy, odpowie...
I nie tylko.
Dla porządku czasowej linii wydarzeń warto wam wiedzieć, że czwartego Colina pierwotnie wydano na konsolę PS2 i Xboxa już kilka miesięcy po premierze trójki na PC-tach, a pełnoprawna wersja komputerowa zadebiutowała w kwietniu 2004 roku, czyli około 5 miesięcy przed wydaniem naszego rodzimego Xpanda. Taki przebieg wydarzeń stworzył zatem idealne warunki do zestawienia tych dwóch gier wyścigowych ze sobą, a zaczniemy od trybów gry i zawartości.
I nie tylko.
Wbrew opinii wielu grających, czwarta odsłona super popularnych rajdówek od Codemasters nie posiadała pełnej licencji WRC i choć mieliśmy okazję pojeździć prawdziwymi pojazdami rajdowymi jak Citroen Xsara, Punto Super czy jakże kultowym Subaru Impreza, tak wszelkie naklejki i oznaczenia drużynowe zostały tu wymyślone przez ich twórców lub zapożyczone z innych rajdów.
Long 5 right, 50, 5 left, 30, long 3 right, tightens, 30, care 4 left, keep in, and 6 right into, 5,
W kwestii trybów gry, w przeciwieństwie do kontrowersyjnej pod tym względem trójki, mogliśmy rozegrać mistrzostwa rajdowe każdym z 21 dostępnych aut podzielonych na grupy z napędem na 2 i 4 koła, grupę B oraz pojazdy specjalne, nie przeznaczone docelowo do tradycyjnych zmagań tego typu.
70, long 6 left, keep in,
Ścigaliśmy się natomiast po około 52 świetnie odwzorowanych i różnorodnych odcinkach specjalnych, porozrzucanych po 8 krajach, takich jak Hiszpania, Grecja, Japonia czy Stany Zjednoczone.
into 2 right, and long 3 left tightens to 2, into 3 right, and 470,
Zabrakło niestety możliwości sprawdzenia swoich umiejętności po trasach rozlokowanych w Polsce, ale niedobór ten w zupełności nadrobiono angażującymi trybami gry, jak możliwość rozegrania dowolnego rajdu, a nawet konkretnych odcinków specjalnych, jak i wzięcia udziału we wspomnianych już przeze mnie mistrzostwach w 6 różnych odmianach i to w dodatku nie tylko w pojedynkę, ale nawet z 4 dodatkowymi graczami w ramach trybu online, jak i lokalnego split screena.
5 left narrows over crest, keep in, into 6 right, 30, 3 left and turn 2 right, opens,
Konkurencyjny pod tym względem Xpand Rally już na samym starcie rozgrywki pyta nas o tryb, w którym chcemy zagrać, oddając do wyboru szybki i prosty w obsłudze arcade lub też nieco bardziej wymagający wariant realistyczny. Niezależnie od tego, który z nich wybierzemy, gra umożliwia rozgrywkę w ramach mistrzostw rajdowych, pojedynczego wyścigu lub też zmagań online, z tym, że w przeciwieństwie do produkcji Codemasters nie uświadczymy tu niestety zabawy na podzielonym ekranie.
4 right, cut, 50, 4 right, 50, 4 left, cut, into 3 right, cut, into 2 left, cut, into 3 right, cut, 20, long 4 left, opens,
Jak zapewne się domyślacie, Techland nie podjął się również kwestii nabycia praw licencyjnych, zatem zamiast prawdziwych modeli samochodów zasiądziemy za kółkami ich wymyślonych, choć bardzo podobnych pod kątem wizualnym odpowiedników.
200, 4 right,
Pomimo tego, że na pudełku z grą lub informacjach prasowych wielokrotnie podkreślano, że gracze mogą rywalizować za pomocą blisko 40 dostępnych aut, tak większość z nich to po prostu różne warianty tego samego pojazdu, w ramach których bez trudu rozpoznacie takie klasyki jak Peugeot 206, Ford Focus, BMW X3, Punto Super czy Mitsubishi Lancer Evolution. Auta te przetestujemy natomiast na pięknie zaprojektowanych i bogatych w detale odcinkach specjalnych rozgrywanych w USA, Niemczech, Finlandii, Kenii i Irlandii oraz oczywiście w Polsce. Same mistrzostwa, które gra ma do zaoferowania, to natomiast inaczej nazwany pełnoprawny tryb kariery, w którym poza tradycyjnymi rozgrywkami będziemy mogli również zmierzyć się z czasem, innymi kierowcami obecnymi fizycznie podczas wyścigu rodem z rallycrossu, a także spróbować się w tak zwanym freestylu, gdzie naszym zadaniem będzie jak najszybsze przebrnięcie przez wszystkie punkty kontrolne rozmieszczone na otwartej mapie. Nie bez znaczenia w Xpand Rally pozostawał również dość rozbudowany wątek ekonomiczny, w ramach którego musieliśmy nabywać odpowiadające danemu eventowi auta oraz odpowiednio je przygotować, na przykład czy to poprzez dobranie odpowiednich opon i ustawień, czy też zakup ulepszonych części dostępnych w ramach tuningu i to zarówno wewnętrznego, jak i zewnętrznego. Odpowiednie zarządzanie środkami finansowymi w rajdówce Polaków było w zasadzie kluczowym elementem zabawy, ponieważ nierozsądne lokowanie funduszy mogło doprowadzić nawet do konieczności rozpoczęcia kariery na nowo. Jeśli chodzi o punkty w pierwszej kategorii dzisiejszego pojedynku, decyzja może być troszeczkę kontrowersyjna, ale pomimo tego, że doceniam licencjonowane auta oraz świetny i realistyczny tryb mistrzostw w Colinie 04, a przy split screenie spędziłem swego czasu naprawdę mnóstwo godzin ze znajomymi, tak ogrywając obie te sportówki naprzemiennie, zdecydowanie przyjemniej rozgrywało mi się różnorodny i po prostu ciekawszy z punktu gracza tryb kariery, natomiast nieco zmienione karoserie aut pomysłodawstwa Techlandu nie przeszkadzały mi zupełnie, zwłaszcza kiedy mogłem pościgać się po miejscówkach w Polsce i to właśnie polskiej grze przyznaję pierwszy punkt, zapraszając was jednocześnie do konfrontacji modelu jazdy.
I nie tylko.
Prowadzenie samochodu w techlandowskiej grze rajdowej jest bardzo intuicyjne i dość szybko idzie się go nauczyć, niezależnie od wybranego trybu zręcznościowego czy symulacji. W obie produkcje postanowiłem zagrać jednak tak, jak Pan Bóg w dawnych czasach przykazał, czyli na klawiaturze i muszę przyznać, że był to strzał w przysłowiową dziesiątkę. Pojazdy zachowują się różnie w zależności od nawierzchni, po której jeździmy i warunków pogodowych, które zastaniemy, a wąskie zakręty i liczne przeszkody na drodze skutecznie zachęcają gracza do zdjęcia nogi z gazu w newralgicznych momentach. Nie zmienia to jednak faktu, że gra niezależnie od poziomu trudności, który sobie wybierzemy, jest stosunkowo łatwa i już kilka dokupionych części w ramach tuningu, czy też odpowiedni dobór ogumienia pojazdu wystarczą nam do osiągania pożądanych wyników na trasie. Nie odczułem w Xpandzie również zbytniej różnicy pomiędzy tym, czy wybierzemy na Subaru, Punciaka czy X3, ponieważ wszystkie auta zachowują się w gruncie rzeczy podobnie, a tryb symulacji odnosi się bardziej do podatności naszego automobilu na zniszczenia, czy też zdrowie kierowcy, które również tu uwzględniono, ale jest to raczej efekciarstwo niż faktyczny czynnik, na który trzeba uważać. Nie do końca spodobało mi się także dziwne dygotanie aut w niektórych momentach oraz takie sobie wrażenie pędu pomimo osiągania dużych wartości na prędkościomierzu. Ogólnie model jazdy jest bardzo dopracowany, sprawia mnóstwo przyjemności i zachęca do ostrzejszej jazdy, niemniej ciężko tu mówić o jakimkolwiek realizmie, choć na początku zabawy auta sprawiają wrażenie faktycznie cięższych i trudniejszych do okiełznania niż u konkurencji. Czwartemu Colinowi z kolei bardzo często wypominało się ogólną prostotę w jeździe i rozczarowująco niski poziom trudności, co przekładało się z kolei na bardzo intensywną, aczkolwiek raczej krótką rozgrywkę. Podobnie jak w Xpandzie, tak i tutaj postanowiłem rozegrać pełną karierę, używając do tego wyłącznie klawiatury i muszę przyznać, że w żadnej innej grze rajdowej, jaka kiedykolwiek wyszła, z kultową dwójką i najnowszymi dirtami na czele, nie jeździło mi się tak dobrze jak w starym dobrym Colinie McRae 04. Wszystko dlatego, że auta, które prowadzimy, cudownie wchodzą w zakręty, cały czas trzeba być czujnym i manewrować pomiędzy gazem a hamulcem, a i same pojazdy w zależności od wybranej grupy napędowej prowadzi się odmiennie, natomiast bez względu na wszystko czuć tu po prostu niesamowitą prędkość i satysfakcję z doskonale wykonanego przejazdu. Kolejne odcinki specjalne pokonuje się tu błyskawicznie, a każdy zakończony wyścig powoduje nieposkromioną ochotę na kolejny, co w połączeniu z różnymi wyzwaniami do pokonania w celu odblokowywania następnych aut do przetestowania w trybie mistrzostw stanowi genialną mieszankę realistycznego podejścia do rajdów z prostą i satysfakcjonującą rozgrywką, czyniącą poniekąd ukłony w stronę graczy pragnących poznać piękno tego sportu bez posiadania super skilla czy też ultra drogiej kierownicy do zabawy. Niewielu z was zapewne o tym wielu pamięta, ale i również czwarta odsłona rajdów od Codemasters posiadała swój własny, utrudniony i bardziej realistyczny model jazdy, który można było odblokować wraz z postępem w trybie mistrzostw, czyniąc wówczas z dość prostej i przyjemnej gry zręcznościowej kawałek nietęgiego wyzwania do pokonania. W aspekcie modelu prowadzenia pojazdów nie mogę zatem postąpić inaczej niż przyznać punkt Colin McRae 04, który jest po prostu lepszy i mówię to przy mojej całej sympatii do Xpand Rally, które również nie ma się w tym aspekcie czego wstydzić, ale jednak nie jest to jeszcze poziom zaproponowany przez brytyjskiego producenta. W naszej bitwie mamy zatem remis, a w następnej konfrontacji zestawimy ze sobą oprawę wizualną.
I nie tylko.
Patrząc na rok wydania obu tych produkcji, aż ciężko uwierzyć, że są one już pełnoletnie. Zarówno Colin, jak i Xpand wciąż wyglądają bowiem bardzo dobrze, stanowiąc doskonałą alternatywę o tematyce gier rajdowych, na przykład na komputery o słabej specyfikacji. Każda z tych produkcji celuje jednak w nieco inne wizualne tony i w przypadku wersji 04 Codemasters skupiło się w głównej mierze na doskonałym odwzorowaniu aut, które stanowią tu danie główne wizualnej uczty.
Długi 5 prawy przez szczyt zać. I długi 6 prawy i woda i długi 3 lewy.
Największe wrażenie wzbudza oczywiście wierne odwzorowanie faktycznych modeli występujących w rzeczywistości z dbałością o najmniejsze detale oraz rewelacyjny model zniszczeń, który nie tylko efektownie wygląda, ale ma również realny wpływ na funkcjonowanie auta i czasy pokonywanych przejazdów.
30, ostrożnie zakręt 2 prawy zać. I długi 6 prawy.
Dodatkowo gra oferuje zdecydowanie szersze niż w poprzednich częściach cyklu pięknie zaprojektowane odcinki specjalne, a rozlokowanie ich na przestrzeni różniących się pod względem pogody, jak i klimatu krajów sprawiają wrażenie dużej różnorodności.
Zakręt 3 prawy. 30, 6 prawy przez szczyt, otwarty bardzo długi. I ostrożnie szczyt i 4 lewy nie tnij i zakręt 2 prawy.
Na uwagę zasługują również wysokiej jakości jak na tamte czas tekstury oraz towarzyszące rozgrywce efekty środowiskowe, jak na przykład brudząca się od śniegu czy piasku karoseria auta.
30, 6 szczyt i 5 lewy.
Nieco gorzej w Colinie wypadają natomiast tło i efekty pogodowe, ponieważ te pierwsze są zdecydowanie mniej szczegółowe aniżeli elementy grafiki widziane na pierwszym planie, a te drugie poza doskonale wyglądającym deszczem potrafią być po prostu brzydkie, jak na przykład dziwacznie wyglądające opady śniegu.
Turn 2 right narrows. Into 6 left straight 50. 6 left and care, 4 right over crest. Into long 3 left tightens. Into 4 right.
Tak czy inaczej, kultowa rajdówka od Brytyjczyków nawet dzisiaj wygląda nad wyraz solidnie.
Into
Bardzo ciekawy przypadek wizualny stanowi za to Xpand Rally od Techlandu, nad którym na premierę co chwila cmokano bardzo chętnie, dzieląc się opinią najlepiej wyglądającej gry wyścigowej na ówczesnym rynku, aczkolwiek moim zdaniem polskich recenzentów w tamtym czasie troszeczkę za bardzo poniosła ułańska fantazja.
100, 3 left, cut. 150, 4 right, cut.
Nie zapominajmy, że produkcja ta korzystała z drugiej iteracji silnika Chrome, którego pierwotnie wykorzystano do stworzenia świetnie wyglądającego i docenianego na zachodzie, ale jednak FPS-a, pod tym samym zresztą tytułem.
70, 2 left, don't cut. 20, 3 left, tightens, don't cut. And 2 left. And 3 left.
Rajdowa gra wrocławskiej ekipy może zatem poszczycić się ponadprzeciętnie dużymi, bogatymi w szczegóły mapami, na których rozlokowano OS-y oraz doskonałą fizykę obiektów uwidaczniającą się zwłaszcza w przypadku demolowanych band reklamowych, jak i rozrywanych taśm wyznaczających kierunek jazdy.
Into 4 right. 20, 4 left. Into 3 right, don't cut, rock inside. Into 3 left. Into 2 right, cut.
Oko cieszą również drobne detale, jak ludzie i zwierzęta wbiegający na drogę, czasami nawet tuż przed maską naszej maszyny, a użycie modnych efektów rozmyć i połyskiwania, choć obecnie odbierające mocno z poczucia realizmu, kiedyś naprawdę mogły imponować.
Into 3 right, don't cut. Into 4 left. Into 4 right. Into 4 left, crest. Into 3 right.
Oczywiście największą wadą Xpand Rally pod kątem graficznym był całkowity brak licencji na auta, jak i ich malowania, przez co ścigaliśmy się wprawdzie podobnymi do swoich realnych odpowiedników budami, ale jednak zdecydowanie mniej szczegółowymi i w gruncie rzeczy podobnymi do samych siebie, przez co obecnie nawet w przypadku świetnie zrealizowanego modelu uszkodzeń karoserii na oczy rzuca się zbyt duży kontrast pomiędzy takimi sobie modelami pojazdów z świetnie zaprojektowanym otoczeniem, po którym się poruszają.
20, 5 left, don't cut. 20, 5 right. 50, 5 left. Into 5 right, don't cut, rocks inside. 50, long hairpin left, don't cut. 20, 5 right, over crest. 70, 5 right, left, cut, bumps.
Nie mogę też nie zwrócić uwagi na fakt, że animacja poruszania się pojazdów czasami wydaje się być po prostu rwana i nierealistyczna i choć dotyczy to głównie odcinków po asfalcie, czasami wygląda po prostu brzydko.
Into 3 right, opens. Into long 3 left, cut.
Wracając do naszej punktacji, tak jak mówiłem, obie gry wciąż prezentują bardzo zadowalający poziom, choć w walce o uwagę gracza celują w nieco inne elementy. Colin ma ładniejsze autka i poczucie pędu, a Xpand fajniej zrealizowane trasy, no i przede wszystkim można pojeździć po Polsce, zatem w zakresie szeroko pojętych wizualiów stawiam każdej pozycji po punkcie, obostrzając tym samym rywalizację przed rundą finałową, w której porównam audio obu produkcji.
I nie tylko.
Kwestie udźwiękowienia Xpand Rally obnażają jego finansowy deficyt, ponieważ gra ta od samego początku nie była planowana jako pełnoprawna, wysokobudżetowa produkcja przeznaczona na podbój rynku, a raczej swego rodzaju test Techlandu na żywym organizmie i badanie potencjalnego odbiorcy. Cała para Xpanda niewątpliwie poszła bowiem w grafikę i silnik fizyczny gry, szukając oszczędności we wspomnianej już licencji czy właśnie udźwiękowieniu. Nie oznacza to oczywiście, że rodzima rajdówka brzmi źle, ot po prostu czuć w tym wszystkim niewielkie zasoby pieniężne studia na nią przeznaczone i kończące się środki na realizację prawdziwie klasowej gry wideo. W zależności od wersji, którą posiadacie, usłyszycie dwóch różnych pilotów i tak w pudełkowej polskiej edycji wystąpił wielokrotny rajdowy mistrz Polski Jarosław Baran, a w zagranicznej wersji Steamowej usłyszymy dość randomowo brzmiącego specjalnie zatrudnionego speakera pochodzącego z outsourcingowego studia. Do wyboru pozostaje jeszcze odczytujący wszystko dosłownie kobiecy głos z programu Iwona, ale jego kompletnie nie da się słuchać czy też zrozumieć, natomiast same odgłosy silników czy otoczenia są po prostu w porządku. Po drugiej stronie barykady mamy Colina 04, którego udźwiękowienie jest jedną z najmocniejszych stron całej gry i widać to już na samym początku, kiedy poruszamy się po elegancko wykonanym menu gry. Później jest jeszcze lepiej, ponieważ przed rozpoczęciem wyścigu wita nas akompaniament trąbek, oklasków oraz całego tego rajdowego gwaru, który znamy z rzeczywistości. Wisienką na torcie są oczywiście odgłosy samych pojazdów, które brzmią wyśmienicie i nie utraciły one ani odrobiny z jakości, którą oczarowały mnie w odległym już 2004 roku. Colin McRae 04 to jedna z tych gier, w których obcowanie bez dźwięku powinno być najzwyczajniej w świecie zabronione, ponieważ obniża to zabawę mniej więcej o połowę. O potencjale i dbałości tej produkcji w zapewnieniu najwyższego komfortu dla każdego audiofila niech świadczy również ilość pilotów do wyboru w samej polskiej wersji, która oczywiście oferowała dwóch anglojęzycznych lektorów do wyboru, ale dodawała również coś ekstra od siebie, wrzucając do i tak już bogatego i świetnie odegranego zestawu sympatycznego i żywo reagującego na nasze poczynania drogowe Wacława prawdziwą legendę polskich rajdów w postaci Krzysztofa Hołowczyca oraz Martynę Wojciechowską, która również była swego czasu kierowcą rajdowym. Podsumowując, Colin 04 całkowicie demoluje polskiego Xpanda pod kątem udźwiękowienia i to właśnie jemu należy się w pełni zasłużony punkt, ostatecznie wygrywając również całą dzisiejszą rywalizację z naszą rodzimą produkcją z wynikiem 3-2.
I nie tylko.
Muszę przyznać, że pomimo dzisiejszej przegranej Xpand Rally jestem pod absolutnym wrażeniem, że produkcja ta praktycznie do samego końca testowania na przemian z Colinem 04 i dziesiątek wyjeżdżonych godzin w obu produkcjach naprzemiennie praktycznie do samego końca trzymała mnie w niepewności, której z nich przyznać laur zwycięzcy. Świadczy to doskonale o Techlandzie, który bez większego doświadczenia w grach wyścigowych stworzył naprawdę godnego konkurenta dla monopolizującego swego czasu rynek Codemasters I aż dziwne, że poza delikatnie rozszerzonym Xpand Rally Extreme polskie studio nie pokusiły się o pociągnięcie marki dalej, zwłaszcza że obecnie jest to gatunek dość niszowy i mógłby znaleźć sporą rzeszę nowych odbiorców. Tak czy inaczej, obie z prezentowanych dziś gier prezentują naprawdę wysoki poziom i polecam się z nimi zapoznać, choć pod tym względem zdecydowanie łatwiej o Xpanda, którego kupicie na Steam w cenie czteropaka albo za około 3 zł na kluczykowniach. Wybór pozostawiam wam, natomiast ja żegnam się z wami, zapraszam do dyskusji w komentarzach na temat, która z tych gier jest waszym zdaniem lepsza i jak zwykle zapraszam do pozostałych materiałów. Na razie.
Nie tylko.